Mam taki do was taki też apel jako między innymi wasi rodacy, yy, że tak,
Tak. Jeździmy dużo po kraju, po, po całym świecie, po Europie, w różnych kontynentach. I tam, gdzie spotykamy naszych rodaków,
znaczy między innymi naszych rodaków, czyli Polaków jakby.
tak, to właśnie Polaków, naszych rodaków, to oni są jacyś tacy smutni, jacyś tacy...
No. Nie, nie. Tak. Że zawstydzeni jakby z kompleksami.
Tak, tacy ze spuszczoną głową, tak.
Głową. No często na przykład, nie wiem, w Anglii to nocą na przykład w kominiarkach aż chodzą, czy coś.
Ciemna noc, nic.
No.
Jeden się przeprowadza w nocy, trzecia w nocy jakieś kartony przenosi, no gdzie no?
Przeprowadzał się to, to w nocy rzeczy wynosi, no. Że po prostu wstyd przed ludźmi, wstyd, jak nie wiem, nie wiadomo w ogóle dlaczego. Do samochodu też wchodzą, że nie no, no jakoś tak od tyłu, no.
Tylnymi drzwiami, no. Od no nie można normalnie wsiąść, no to jakieś kompleksy takie.
No tak, to są kompleksy, ale nie mamy się w ogóle czego wstydzić. Znaczy między innymi my, my Polacy jakby, nie, nie mamy w ogóle, mamy wręcz przeciwnie wiele powodów do dumy.
Do dumy.
Daleko szukać na przykład yy, Stadion Narodowy, dokładnie.
Yy, Stadion Narodowy.
No, miał być oddany na przykład rok temu, a jest dopiero teraz, bo u nas w Polsce w ogóle żadna fuszerka nie pójdzie.
Ale nie! Wszystko musi być przebadane.
Wszystko tak, wszystko musi być dopięte na, na, na ostatni guzik, jak, jak metro na przykład. W innych krajach budują y, rok, dwa lata, u nas będą dwadzieścia lat budowali, aż wszystko będzie, no, no, czy coś.
Tak, wszystko będzie sprawdzone, a nie jakieś tam później wypadki i coś tam nie... P K P.
No, no to doskonale przecież to funkcjonuje fajnie, że, że, no,
Można się pobawić gdzieś, czy się wchodzi drzwiami, czy oknem, nie? Że gdzieś jakaś walka, jakieś, jakieś życie, nie?
no. Jak ostatnio na przykład ludzie, jak wcześniej transsyberyjską koleją tą jeździli, to teraz wolą Wrocław-Suwałki, że większe jest no, przygoda jakaś ten.
Dłużej, przygoda jakaś, co?
Albo na przykład jak łączymy Polacy takie fajne rzeczy, na przykład autostrady, że potrafimy tak, że bardzo mała, najmniejsza na świecie jest odcinek, najdroższa i najmniej w ogóle użyteczna, czyli jakby trzy te rzeczy jest, uda się połączyć w jedno.
O! To jest... Y... Ale równocześnie y, najdroższa, nie? Tak, bo nie można nią jeździć, nie?
No, także to jest genialne.
Więc to jest jakiś...
Także taki jest apel, żebyśmy teraz gdzieś tam, jak państwo będziecie wyjeżdżali, to tak z dumą. Teraz zaprezentujemy w ogóle, tak wychodząc już, jak należy chodzić w ogóle na, na świecie jako Polak. O.
Proszę!